Bo tutaj jest jak jest, po prostu. I ty dobrze o tym wiesz. Bo tutaj jest jak jest, po prostu. I ty dobrze o tym wiesz. Bo tutaj jest jak jest, po prostu. I ty dobrze o tym wiesz. Bo tutaj jest jak jest, po prostu. I ty dobrze o tym wiesz.
Bo tutaj jest jak jest, po prostu. I ty dobrze o tym wiesz.
Szanowni Państwo, przed chwilą tam padło pytanie 50 lat, czy dużo, czy mało. To jest i dużo, i mało. 50 lat, pamiętam ten dzień doskonale, to był 4 czerwiec, niedziela, bo sobót wtedy wolnych nie było, kiedy uroczyście otwarto ten Dom Dziecka. Byli również oficjele, był przewodniczący, wówczas się mówiło Powiatowej Rady Narodowej w Świnoujściu, bo był to powiat woliński z siedzibą w Świnoujściu. Był inspektor szkolny, pan Czesław Nogal, żyjący do dzisiaj. No i na całą tą uroczystość mieliśmy już wychowanków od lutego. Przywieziono nam jeszcze jako taki piękny prezent 20 rowerów. Pracowało razem ze mną wtedy trójka wychowawców. Moja małżonka, koleżanka Helenka Więcław i kolega, który już nigdy między nami nie pojawi się tutaj. Mieliśmy to szczęście, że przez miesiąc czasu nie mieliśmy dzieci, tylko była tak zwana kadra. Urządzaliśmy ten dom i myśleliśmy, co tutaj chcemy zrobić. Chcieliśmy stworzyć dom, który byłby domem, a nie bidulem. Myślę, że przez te lata, kiedy myśmy pracowali, udało nam się ten dom stworzyć, taki właśnie, jaki chcieliśmy. W szkole w Wapnicy dzieci dzieliły się na te z domu dziecka i na wiochę.
To świadczy chyba o tym, że to, co chcieliśmy, żeby te dzieci dobrze się czuły, to udało nam się osiągnąć. O tym zresztą świadczy również to, że do tej pory jeszcze wielu wychowanków odwiedza nas, że otrzymuje telefony czasami w środku nocy ze Szwecji, z Hiszpanii, z płaczem. Różne wychowankowie skarżą się, przedstawiają swoje problemy, proszą o radę. Potem ten styl pracy, tylko nieco inny, bo ja miałem samych chłopców, a potem ten dom zrobiono domem koedukacyjnym. Ten styl pracy taki rodzinnego domu dziecka przejęła po mnie pani Ania Oleksy. Dziękuję Ci, Aniu, z całego serca za to, że ten dom dalej jest taki, jaki jest. A, przepraszam bardzo, kilka lat po tym, kiedy już dom był czynny, przyszedł do pracy jeszcze pan Stanisław Migacz i pan Ryszard Paraszkiewicz. Pracowali tutaj nieprzerwanie aż do czasu odejścia na emeryturę. Mają również swoje ogromne zasługi w utrzymaniu tego stylu pracy, jaki myśmy od początku wprowadzili. Pani Aniu.
Przyjaciele, skauci ze Szwecji, nasze wyjazdy do Szwecji, to jest coś, coś wspaniałego. Przyjaciele z Danii, którzy zawsze o nas pamiętali i wakacje, byliśmy na wspaniałych wakacjach na Wyspie Duńskiej. Ale proszę Państwa, nasz dom to jest baza Henka i jemu za to dziękujemy dzisiaj naprawdę serdecznie. To jest baza Henka. On stworzył ten dom, a myśmy wszyscy, łącznie z całym zespołem, częściowo przejęliśmy zadania i mamy nowy zespół. Bardzo bym prosiła moje koleżanki i moich kolegów, którzy pracowali ze mną. Szefowa, która powinna nie schodzić ze sceny, bo ona już 50 lat już tu pracuje. Ona wszystkich dyrektorów ma. Proszę Państwa, prosimy bardzo. Prosimy szefową i prosimy wszystkich naszych wychowawców i prosimy bardzo.
Patrzę na wychowanków, którzy dzisiaj tak licznie nas tutaj odwiedzili. Jest mi bardzo miło. Widzę ludzi, którzy odnaleźli swoją drogę. Dziś są już dorośli, mają własne rodziny. To napawa mnie nadzieją, przekonuje, że 50 lat tego domu przyniosło efekty, że było warto i że jest warto. Dziękuję Państwu bardzo.